Co jest? Nie denerwuj się. Nie denerwuj się, tak. Nic się nie dzieje, no. Nie denerwuj się. No, nic się nie dzieje. Tak. No. Co się tak zdenerwowałeś? Nie denerwuj się. I szukaj pana tam. Mam nadzieję, że ma jakiegoś pana. I mi nie skoczy. Spokojnie. <laughs> Nic ci nie zrobi, nie bój się. Nic ci nie zrobię. No. Idź tam, szukaj pana. Szukaj pana. Kurwa. Tylko człowiek zaczyna na pytania odpowiadać, to zawsze afera się robi. Zaraz psy, zaraz <laughs> przywiedzą. Kurwa. Czekajcie. Partnerem kanału jest Moto-Trip, największy salon quadów, skuterów i motorów w...
Małopolsce.
No właśnie w Małopolsce. Siema, witam was w kolejnym odcinku Kto pyta nie błądzi. Pytania z Discorda i pytania z YouTube'a. Pierwsze pytanie zacznijmy od razu, bo nie ma co, bo mnie tu psy zjedzą. Pierwsze pytanie, które dość często się pokazuje yy, i pojawia w komentarzach i na Discordzie, to czym nagrywam. Nagrywam kamerką Xiaomi Y G, to jest chyba pierwsza, nie wiem czy były kolejne generacje. Pieseł nie zjedz mnie. Yy, ją mam lekko przerobioną, dołączony mam mikrofon, yy, przerobione gniazdo. Możecie sobie zobaczyć to na filmie na moim kanale, czym nagrywać quadomotovlogi. Pieseł quadomotovlogi. Tam zobaczycie i wam wyjaśnię. Wyjaśnię wam dokładnie, czym nagrywam, jak nagrywam, jak to wygląda. Co jest, łobuzie? Co to za pieseł? Gdzie ty tu gonisz? Co ty tu robisz? Gdzie masz pana? Szukaj pana. Ja, on tu gdzieś biega. Myślę, że to obcy, ale ma obróżkę i tutaj gdzieś lata to przez ogrodzenie, więc do sąsiadów wchodzi. To nie wygląda na zagubionego, tylko jakiegoś takiego. Chyba, zresztą mam nadzieję. No, to jest drugie pytanie. Aha, Robert to mi się przypomniał, to Robert mnie ostatnio pytał, czemu nie zjeżdżam z górek. Tak jak tłumaczyłem, Robert, ja jest, zjeżdżam z górek, lubię zjeżdżać z górek. Boję się na nie, boję się stromych podjazdów, tak szczerze mówiąc, bo szczerze, takie stromy, zawsze mi, zawsze mam taki, kurde, takiego cykora, że jak będę zapierdalał pod bardzo wysoką górę, to mi nagle braknie mocy i boję się tego efektu, wiecie, zatrzymania się i że zaczynasz do tyłu zjeżdżać i już, kurde, tracisz kontrolę i gleba, to jest, to jest najgorsze. <laughs> Więc tego, tego się obawiam zawsze z zjeżdżaniu, więc pamiętam, Robert mnie zapytał ostatnio gdzieś, pozdrawiam Roberta, to no, no, no to to jest taka rzecz, której, której, nie, której nie lubię za bardzo.
To jest masakra. Ktoś tam też zapytał, a propos koszulek, czemu sto trzydzieści złotych koszulki kosztują? Koszulki kosztują tyle, ponieważ samo wyprodukowanie kosztuje, kosztuje sto złotych. Wysyłka ich dwadzieścia. Eee, około, no te trzydzieści złotych to jest wysyłka jeszcze jak ja dostaję, wysyłka do mnie i, i wysyłka między mną a wami, więc dlatego jest taki koszt. No, więc, więc dlatego to jest koszt wyprodukowania. Poza tym to nie jest t-shirt, żeby był ten, tylko to jest normalna, drukowana, nie wyszywana, nie jakaś naklejana czy coś, tylko zajebiście drukowana, zajebistej jakości koszulka. Ci, co mają, mogą potwierdzić, że jakościowo jest wypasiona. I naprawdę można ją naciągnąć na siebie. To jest tak rozciągliwa, że tu kurde dwóch bólów by weszło. Więc dlatego, no jak za jakość się płaci. Ja nikogo nie zmuszam, jak ktoś chce mieć i chce sobie kupić, to może mieć, a jak nie chce, to, to nie. No i ostatnie pytanie jeszcze, dzisiaj taki krótki odcinek, bo boję się, że ten pies mnie tu zaraz zje. Ostatnie pytanie, które jeszcze, na które się jeszcze natknąłem, to czy zorganizujemy jakiś zlocik. Zlocik na pewno zorganizujemy, już wcześniej wstępnie z Grześkiem sobie rozmawiałem. Planujemy, więc na wiosnę, bez sensu teraz w zimie, dzień krótki, yy, zimno jest, a tak to na wiosnę cieplej się zrobi, można będzie jakieś ognisko zapalić, więc myślę taki nieoficjalny zlot, czyli takie po prostu umówienie się, każdy kto będzie chciał, to przyjedzie, mm, e, przyjedzie maszynami, e, spotkamy się w jakimś tam miejscu, pogadamy sobie, pionę sobie przybijemy, e, zjemy jakąś kiełbachę, każdy sobie przywiezie jakąś kiełbachę, co tam chce, pojeździmy wspólnie, porobimy sobie wspólne foty, ponagrywamy jakiś materiał, później będzie na, na kanale, więc myślę, że tak z rodziną quadową się spotkamy i będzie fajnie, będzie myślę zabawnie. No to myślę, że na, na wiosnę ci, co chcą, to na pewno niech śledzą YouTube'a i śledzą Discorda, informacje na pewno będą. Tak samo polecam Quady Kraków, fanpage na, fanpage na Facebooku. Tam też informacje o moich filmach i informacje co nowego w Mototripie i, i, i co działamy, co robimy. I tam też będą na pewno informacje o, o, o spotkaniach, więc, więc, więc polecam, zapraszam Was, polubcie sobie tam Facebooka. Ja nie mam Facebooka, więc możecie polubić ich, będziecie wiedzieć też, co u mnie słychać. No, no i a, i co jeszcze najlepsze, za chwilę się wracam, bo teraz sobie czmychnę na urlop, wy to oglądacie, to pewnie albo już jestem po urlopie, albo, albo w, przy końcu, albo w trakcie. Więc, więc jak wrócę, testujemy R Z R-a tysiączkę. Tam już Paweł napisał na Facebooku, chyba Paweł albo Grzesiek, nie, nie wiem kto, bo nie widziałem kto, ale widziałem, że jest post, że będziemy testować i będzie materiał na moim kanale, więc trzymajcie kciuki, ale będziemy, będziemy zapierdalać, to będzie tylko, będzie tylko śmigało. No, a tak to co? Tak to poza tym jakieś durne pytania tam były, więc nie chce mi się dzisiaj na nie odpowiadać nawet.
Bo jest tak fajnie, dawno nie jeździłem, tak się wyjechałem wychilloutować, myślę, nagram dla was też odpowiedzi. Więc trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia i oczekujcie nowych filmów, nowych materiałów. Mam nadzieję, że wam się wszystko podoba. A pod tym odcinkiem możecie zadawać pytania do następnego, będzie mi łatwiej też e, ich szukać i je śledzić. Więc tu pozdrawiam was ze stacji w dupie. Do zobaczenia, na razie i heja, cześć.